Panie Marszałku, Wysoka Izbo, po pierwsze chciałbym bardzo podziękować tym, którzy poparli uchwałę dotyczącą fundamentów bezpieczeństwa państwa polskiego. To jest egzamin z patriotyzmu, to jest egzamin, kto jest za bezpieczną Polską, kto jest za silnym NATO, kto jest za silnym siłą Polski w naszych sojuszach. Nie zdaliście egzaminu. Prawa strona tej sali nie zdała egzaminu w Europarlamencie, nie zdała dzisiaj egzaminu. Co się z wami stało? Bo problem jest głębszy niż tylko to głosowanie. Pro- problem jest poważniejszy, szanowni państwo, bo to, co wskazywali pan poseł, pan minister Zalewski, pan poseł Kowal, znający dobrze środowisko PiSu przecież, że coś się z nimi złego dzieje. Stracili to, co kiedyś mogło nawet imponować. Wielu Polaków głosowało dlatego na was, bo mieliście dobre czucie zagrożeń ze wschodu i nawet odpowiedzi na to. Utraciliście to zupełnie. Utraciliście ten słuch, a teraz utraciliście zdolność działania na rzecz dobra Rzeczpospolitej. I wytłumaczę to w trzech punktach. Po pierwsze, co jest podstawą neoimperialnej polityki Rosji? To jest niszczenie wspólnoty narodowej i rozbijanie jedności wobec racji stanu i kluczowych elementów budowy bezpieczeństwa polskiego. Krzyczycie tak głośno teraz, bo próbujecie zakłamać i zakrzyczeć hańbę swoich głosowań i ostatnich działań. Krzyk jest wyrazem waszej gigantycznej słabości. A wasz obłęd w oczach oddaje emocje, w których się znajdujecie, że jesteście po prostu w tragicznej sytuacji. Głosowanie przeciwko umocnień na wschodniej granicy Polski jest nie do wytłumaczenia. Głosowanie przeciwko fortyfikacjom, przeciwko systemom dronowym, systemom antydronowym, głosowanie przeciwko jedności NATO. Szanowni Państwo, Tarcza Wschód, Bałtycka Linia Obrony, umocnienia na granicy fińsko-rosyjskiej to jest projekt natowski, europejski, to jest projekt patriotyczny, a nie polityczny. Robicie coś obłędnego, ale to jest pierwsza rzecz. Głosujecie źle w Unii, niszczycie projekt, który może być wspólnotowy i wzmacnia siłę NATO. Jakie są cele Tarczy Wschód? Ułatwienie przemieszczania się wojsk własnych i sojuszniczych. To jakie to są wojska sojusznicze? To są so- wojska sojusznicze w ramach Paktu Północnoatlantyckiego. I wy nie chcecie im ułatwiać przemieszczania się?
Drugi punkt tarczy Wschód to jest utrudnianie przemieszczania się i poruszania się wojskom przeciwnika, wojskom adwersarzy. To wy jesteście za tym, żeby im ułatwiać, jak tego nie wybudujemy? Gdzie jest rozum? Gdzie wasza logika? Trzeci punkt. Trzeci punkt, o którym pan poseł Kowal wspominał. Ochrona mieszkańców. Tarcza Wschód to jest budowa schronów, miejsc chronienia, chronienie mieszkańców. Czemu tego nie chcecie? Ale to wpisuje się w całą strategię realizowaną, mam nadzieję, tylko i wyłącznie przez waszą głupotę, waszą nieuwagę lub jakiś kompletny amok kampanii politycznej, bo podział społeczny w tej sprawie i brak jedności, podział społeczny w tej sprawie i brak jedności jest wypełnianiem strategii neoimperialnej Rosji.
Czy może pani poseł Paluch się uspokoić?
I chyba nie chcecie się pod nią podpisać. Ja wciąż w to nie uwierzę, że chcecie, ale niestety wasze czyny ostatnie, choćby te głosowania, o tym świadczą. Druga kwestia. Po wybuchu wojny na Ukrainie e, Unia Europejska podejmuje działania. Wtedy wy rządzicie. Sami się na te działania zgadzacie. To jest przyjęcie kompasu strategicznego w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest wzmocnienie polityki na rzecz obronności i bezpieczeństwa. I wtedy się pod tą polityką na rzecz obronności i bezpieczeństwa Unii Europejskiej podpisujecie. A jak my organizujemy finanse, żeby tą politykę zrealizować, to dzisiaj jesteście przeciwko. Dlaczego nie chcecie wypełniać założeń wzmocnienia polityki i obronności Unii Europejskiej, na którą zgodziliście się do roku dwa tysiące trzydziestego w kompasie strategicznym przyjętym w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? I wbrew temu, co mówili wasi przedstawiciele z tej mównicy, Unia Europejska buduje swoje zdolności obronne. I powiem więcej, wy się na to zgadzaliście, a my wypełniamy to teraz. Wypełniamy tą misją polskich żołnierzy, którzy pełnią jako siły szybkiego reagowania w ramach Unii Europejskiej, pełnią dyżur od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do połowy tego roku. To jest budowanie potencjału Unii Europejskiej, za którym byliście, ale teraz się od tego odżegnujecie. Więcej przyjmowaliście, a teraz chcecie zamknąć na to oczy. I, i trzecia sprawa. Trzecia sprawa, moim zdaniem najbardziej bulwersująca, oprócz całej sytuacji braku jedności, współpracy na rzecz bezpieczeństwa, i tą wyciągniętą rękę odrzuciliście. Niestety odrzuciliście. Ale jest coś, co mnie bardzo niepokoi, bo to dotyczy wyborów prezydenckich i kandydata, którego wystawiliście.
Przed chwilą mieliśmy tutaj przedstawicieli PiSu, którzy wnosili flagę NATO, przedstawiali, że to jest jedyny sojusz, najlepszy. I z tą tezą ja się zgadzam. Nie ma lepszego sojuszu i nie będzie lepszego sojuszu obronnego. Flaga NATO piękna. To dlaczego kandydat Nawrocki nie potrafił odpowiedzieć wczoraj w wywiadzie w R M F-ie na proste pytanie, czy wykona postanowienia Traktatu Północnoatlantyckiego, czy będzie uruchamiał artykuł piąty, czy będzie gotowy do sojuszniczej obrony? Wielbicie NATO słowami, ale wy nie chcecie realizować porozumienia Sojuszu Północnoatlantyckiego. Nie, przez kilka minut nie był w stanie powiedzieć, że zobowiązania sojusznicze w ramach NATO to jest święta rzecz. To jak taki, taki ktoś, tak, jak taki ktoś ma szansę być prezydentem, który będzie wnioskował o sojuszniczą pomoc dla Polski? To nie chodzi o to tylko i wyłącznie, że się udziela pomocy innym państwom, ale że może być się w takiej sytuacji, że o tą prośbę będzie musiał wystąpić prezydent Rzeczpospolitej. A dzisiaj mamy do czynienia z kandydatem, który na podstawowe pytanie, który powinien każdy kandydat, nie na prezydenta, na radnego gminy odpowiadać w trzy sekundy, że Polska wykona wszystkie zobowiązania sojusznicze i oczekuje wykonania wszystkich zobowiązań sojuszniczych. Co to ma znaczyć? Kogo wy wystawiliście? Na, na co wy Polskę narażacie? szesnaście razy NATO było wymienione w rezolucji Parlamentu Europejskiego. Tego nie chcecie zauważyć. Dzisiejsze głosowanie okrywa was hańbą i wstydem. Polska jest w NATO, w Unii i będzie budować najsze-, największe zdolności operacyjne i zdolności obronne. Trzy wektory pozostają niezmienne. Trzymać Rosję jak najdalej stąd, budować siłę NATO i budować siłę Unii Europejskiej i wspierać się nawzajem.
Bardzo dziękuję.